Zaczynamy od jajek. Będziemy potrzebować żółtej z 5 jajek, białka wyrzucamy. Rozbijamy jajka i 5 żółtek ląduje w misce. Następnie przelewamy 3 butelki piwa ale do garnka. Garnek z piwem podgrzewamy na małym ogniu. Nie chcemy przekroczyć temperatury 50-60 stopni. Dodajemy łyżeczkę barmańską mielonego imbiru, łyżeczkę barmańską mielonej gałki muszkatołowej i łyżeczkę barmańską mielonych goździków. Delikatnie mieszamy, cały czas uważając, żeby piwo nie było zbyt gorące. Do żółtek jajek dodajemy 200 g cukru trzcinowego. Ucieramy całość widelcem, aż masa nabierze bledszego koloru i będzie miała konsystencję pasty. Ucieranie powinno zająć około 3 do 5 minut. Dodajemy naszą masę jajeczną do piwa małymi porcjami, cały czas mieszając. Gdy już dodamy masę do piwa, wrzucamy garnek z powrotem na masę i grzejemy na małym ogniu przez około 3 minuty. Ostatnim składnikiem jest masło. Gdy piwo już się rozgrzeje, dorzucamy 100 g masła. Mieszamy całość, podgrzewamy jeszcze przez chwilę i jak masło nam się rozpuści, możemy podać nasze piwo kremowe. Koktajl zaserwuję w rozgrzanym kubku. Należy przelać go z garnka dość dynamicznie, żeby na górnej warstwie utworzyła się lekka pianka.